Cześć Skorpiony, witam Was w tarocie tygodniowym od 5 do 11 stycznia. Zobaczmy, jaki ten tydzień dla Was będzie, co Wam przyniesie, co będzie do osiągnięcia. Dziewiątka monet, energia, która mówi o tym, że będziecie w tym tygodniu chcieli się rozwijać, będziecie stawiać na siebie. Niektórzy mogą się bardzo cieszyć z tego, co posiadają, z tego, co udało się uzyskać, czyli cieszenie się z tego, co jest, co macie. Tu się pokazuje dobrobyt, więc będzie okazja do tego, żeby się cieszyć z jakichś kwestii, które się udają, może jakieś transakcje, może jakaś oferta. W każdym razie bardzo pozytywne aspekty. Dziewiątka monet mówi o tym, żeby stawiać na siebie, rozwijać się, ale też o siebie zadbać. Może od jakiegoś czasu myśleliście, żeby coś kupić sobie, coś sprawić, może pójść na masaż, a może po prostu no, pójść do fryzjera, kosmetyczki, no, coś takiego zrobić z sobą, żeby się bardziej sobie podobać. Więc tutaj takie podejście w tym tygodniu właśnie, żeby skupić się na sobie, może nie na innych, ale właśnie ten tydzień poświęcić sobie, swojemu rozwojowi, temu, co Wy chcecie robić, w którym kierunku chcecie iść, więc tutaj gdzieś karty o tym mówią. Zobaczmy, co się wydarzy w tym tygodniu. Jak najbardziej Królowa Monet może sugerować rozmowy z szefową, może trzeba postawić na swoim, jeśli chodzi o podwyżkę, porozmawiać o tym. Możliwe jakieś rozmowy, może podpisywanie czegoś, a może po prostu omawianie jakichś kontraktów, być może z klientami biznesowymi, możecie rozmawiać z instytucjami o jakichś kwestiach finansowych, dotacjach na przykład różnego rodzaju, więc tutaj jakieś instytucje różne mogą się kłaniać, spotkania z nimi czy w nich, z jakimiś urzędnikami, rozmowy na tematy właśnie finansowe, dotacji, jakichś wpływów finansowych. W każdym razie pozytywnie. Królowa Monet może oznaczać też, że niektórzy będą interesować się kwestiami inwestowania, oszczędzania, no może jakimiś domowymi, może będziecie chcieli pomyśleć o jakimś remoncie, może ktoś będzie chciał coś kupić, w sensie nieruchomość, ruchomość, no tutaj różnego rodzaju rzeczy materialne mogą się pojawiać. No dla niektórych tutaj rozmowa z matką może też być pokazana, jakieś oferty, z których warto skorzystać w tym tygodniu. No także dużo się dzieje, bardzo dużo takich stabilnych, mądrych decyzji może zapaść w tym tygodniu, ale zobaczmy dalej, czyli niespodziankę. Diabeł. Miałam powiedzieć, że gdzie są jakieś pieniądze, zwłaszcza większe, tam zawsze pojawia się ktoś, kto chciałby coś ugrać na pewnych rzeczach. Mam wrażenie, że skoro jest to niespodzianka, to unikniecie jakiegoś oszustwa, jakiejś osoby toksycznej, osoby, która będzie chciała Was w jakiś sposób wykorzystać w tym tygodniu. To może chodzić też o sytuacje jakieś i w tym tygodniu uda się Wam uniknąć, no być może jakichś strat, może jakichś złych decyzji, na przykład finansowych, dlatego mówię tutaj takie realne, twarde stąpanie po ziemi. Ktoś może tu obiecywać różne rzeczy, ktoś może kusić swoimi walorami, powiedzmy. W każdym bądź razie jakieś pokusy mogą być, na przykład na jakieś zainwestowanie w coś, na czym się nie znacie, albo ktoś może Was kusić na przykład do gry na giełdzie, jeśli Wy o tym nie macie pojęcia, więc to uwaga na takie rzeczy. Ja bym powiedziała, że skoro jest to niespodzianka, to uda się Wam tego uniknąć. O jakichś uzależnień, strat finansowych, tego, że ktoś Was będzie próbował w jakiś sposób wykorzystać, będzie próbował Wami manipulować. Mam wrażenie, że z tego wszystkiego się oswobodzicie i jednak uda się tego wszystkiego uniknąć, że nie będzie takich właśnie kwestii. Więc gdzieś tutaj w tym diable mam wrażenie, że po prostu no, postawa bycia takim cwanym i przebiegłym będzie dobra dla Was. Żeby być krok przed kimś, żeby się nie dać w coś wmanewrować. Zobaczmy, na co, na kogo uważać. Sąd ostateczny, przebaczenie. Uwaga, komu wybaczacie, co wybaczacie. Tutaj może ktoś przyjść i mogą być nieszczere przeprosiny, więc uważajcie na takie kwestie. Ktoś może po prostu poczuć lub zobaczyć w Was jakiś potencjał do czegoś, chcieć wykorzystać, dlatego może chcieć tutaj z Wami ponownie zacząć jakieś transakcje robić. Ktoś może chcieć ponownie wejść w jakieś spółki, odezwać się dlatego, bo ma jakiś interes w tym. Więc na to zwróćcie uwagę, patrząc na te karty, tam, tak jak mówiłam, gdzie są duże pieniądze, gdzie ludzie widzą, że komuś się powodzi, że jest dobrze, to zaczynają próbować tak manewrować, żeby coś z tego też mieć, osiągnąć. Więc tutaj powiedziałam, byście uważali na ludzi, którzy wracają do Was, albo mieliście kiedyś z nimi jakieś zatargi, nie zapłacili Wam za coś, nagle płacą, oddają pieniądze, więc tutaj tak jakby mieli w tym wszystkim interes jakiś, więc uwaga na jakieś przeprosiny, które niekoniecznie muszą być szczere, mogą mieć jakieś drugie dno. Więc tutaj no, zwróćcie uwagę na takie kwestie, uwaga na jakieś sprawy sądowe, bym powiedziała, czy też no, głównie sądowe, ale urzędowe też mogą się jakieś dziać w tym tygodniu, więc na to też trzeba uważać. No, zobaczmy radę.
Śmierć, trzeba coś zakończyć, by móc iść dalej. Dokładnie, tutaj w tym sądzie ostatecznym już się pojawia, że ktoś się pojawi z przeszłości, czyli ktoś, z kim może wcale nie chcielibyście mieć już kontaktu, a jednak się pojawia, bo ma jakiś interes w tym, że się pojawia, tak? Więc gdzieś tutaj karta śmierci mówi o tym, żebyście dokonali jakichś zmian w swoim życiu w tym tygodniu, żebyście coś zakończyli, żebyście mogli iść dalej spokojnie przed siebie lub realizować swoje jakieś tam plany dalekosiężne, no to trzeba od pewnych spraw się odgrodzić, pewne sprawy zakończyć raz na zawsze. I tutaj może ostatecznie trzeba też komuś coś powiedzieć i zakończyć pewne kwestie, tak? Inaczej nie pójdziecie do przodu, inaczej będziecie dalej tkwili w tym samym miejscu, w którym jesteście, a możecie osiągnąć dużo patrząc na ten tydzień. Tylko uważajcie na te osoby, które się tu pojawiają, czy sytuacje, które w jakiś sposób mogą Was wykorzystać, powiedzmy, tak? No dobrze, zobaczmy jak praca. No tak, w pracy uwaga, to co mówiłam i tutaj mówiłam, że uda się Wam uniknąć pewnych kwestii, no pokazują się kwestie zawodowe, Król buław i 7 mieczy, kiedy ktoś idzie i do szefa nagaduje na Was, albo oczywiście udaje Waszego przyjaciela, mówi, że idzie w dobrej wierze porozmawiać z szefem na przykład w jakichś tam Waszych sprawach, żeby Wam coś szef na przykład, no na przykład szef dał jakąś podwyżkę, a pójdą i będą na Was nadawać, więc na takich ludzi musicie uważać, bo tak jakby w tym tygodniu przy szefie kręcił się ktoś, kto będzie chciał Was zdyskredytować, ktoś, kto będzie chciał poza Waszymi plecami podejść do szefa. Jeżeli szef ma o Was dobre zdanie, jeżeli szef Was w jakiś sposób szanuje, to znajdzie się tutaj w tym tygodniu ktoś, kto będzie próbował zmienić jego stosunek do Was, oczywiście na gorszy, ale oczywiście, żeby on zyskał na tym, tak? Ta osoba, która to będzie mówić. Więc tutaj mogą być jakieś powierzane tajemnice, mogą być plotki, kłamstwa, które ta osoba będzie rozpowszechniać na wasz temat po to, żeby właśnie dotarły do osób decyzyjnych, żeby zapadły decyzje, które będą dla was niekorzystne. No, czyli możecie w tym tygodniu mieć do czynienia z taką fałszywą osobą, zwłaszcza w pracy. Uważajcie, co mówicie, do kogo mówicie, bo ktoś może po prostu wykorzystywać wasze informacje, przenosić dalej. Ktoś tutaj jest nielojalny, nieuczciwy i próbuje grać sam na siebie. Nawet jeśli macie jakiś zespół, to w tym zespole jest ktoś, kto jest właśnie taką nieuczciwą osobą, dwulicową i na nią trzeba uważać. Może być też tak, że szef jakiś dla kogoś, dla jakiegoś skorpionka pojawia się w tym tygodniu, jest nie do końca uczciwy, chce jakieś takie ugrać rzeczy, które wykorzystać w jakiś sposób, na przykład żebyście zostawali po godzinach, ale nie będzie Wam chciał zapłacić. Więc gdzieś tutaj też mogą być takie nieuczciwe intencje właśnie osoby, która podejmuje jakieś decyzje.
To może być oczywiście kierownik, ale to może być szef, dyrektor, to może być osoba na stanowisku, no i przy niej ta siódemka mieczy, więc jakieś sytuacje niezdrowe, nieuczciwe, a więc też możecie mieć do czynienia z takimi kwestiami, natomiast w ogóle możecie mieć do czynienia w ogóle w tym tygodniu z osobami nieuczciwymi, więc tutaj trzeba uważać, z kim rozmawiacie, o czym rozmawiacie. Mam na myśli też kontrahentów różnego rodzaju, czy jakieś instytucje. Natomiast jeśli szukacie pracy, pokazuje się jakaś rozmowa, natomiast też tutaj ktoś może chcieć Was wykorzystać lub po prostu nic z tego nie wyjdzie, bo siedem mieczy to jest takie oszustwo, złodziejstwo, to jest taka dwulicowość, więc tutaj no powiedziałabym, żeby, nie chcę zniechęcać, ale no, trzeba może tą nadzieję mieć zawsze, natomiast liczyć się też, że nie każdy jest uczciwy na tej zasadzie. Natomiast jeśli chodzi o miłość, relacje, czwórka monet oraz szóstka buław, dobrze w relacjach, stabilnie, bezpiecznie, będziecie się trzymać tej osoby, z którą jesteście. Jeśli oczywiście jesteście w jakimś partnerstwie, związku, relacji, no to oczywiście będziecie bardzo zadowoleni z tej relacji, która jest, którą macie. Szóstka buław może mówić o zaproszeniach, o różnego rodzaju wyjściach towarzyskich, a może rodzinnych, może sami w dwójkę, tu mogą padać długo, dalekosiężne plany. Możecie no, bardzo dobrze bawić się w swoim towarzystwie, powiedziałabym, więc tutaj jak najbardziej nie pokazują mi się kłótnie, tylko pokazuje się szacunek, pokazuje się dbanie o siebie, miłe rozmowy, wsparcie, pomaganie sobie, miłe chwile, więc będzie dobrze w relacjach. Możecie oczywiście rozmawiać też o jakimś oszczędzaniu, o kwestiach finansowych, bo jednak te kwestie finansowe tutaj będą dosyć mocno w tym tygodniu no, pokazane, natomiast możecie po prostu rozmawiać o jakimś właśnie oszczędzaniu też pieniędzy, ale tutaj mam wrażenie, że będziecie bardzo mieli to samo zdanie w tym temacie. Natomiast jeśli jesteście singlami, jest szansa na miłe spotkania, poznanie kogoś, na wyjścia, na jakieś randki, na jakieś, tak jak mówiłam, spotkania towarzyskie czy też rodzinne i tutaj też będziecie mogli kogoś poznać. Mam wrażenie też, że nie będzie Wam zależało na tym, żeby poznawać dużo osób, tylko raczej jak poznacie kogoś i ta osoba wyda się Wam dosyć stabilna, fajna, to będziecie po prostu tylko z tą osobą korespondować, poznawać się, natomiast nie będą Wam w głowie jakieś inne romanse czy jakieś inne osoby. Pozdrawiam, cześć.